Goście z kosmosu?
Wcale bym się nie zdziwił.
Witaj, wujku Dug.
Krzyknęła Daisy i bardzo ich przestraszyła.
O, Daisy! Przestraszyłaś nas.
Kiedy im powiedziała, że puszcza latawca, zrozumieli, co widzieli na niebie.
Tak, byłem pewien, że to tylko latawiec. <laughs> Dick myślał, że to potwór albo coś takiego. <laughs> No dobrze, jedziemy.
Pożegnali się z Daisy i pojechali na budowę. Kiedy dotarli na miejsce, Basia właśnie wsiadała do windy.
Chcecie się przejechać?
Nie, dziękujemy.
Nie, dziękujemy.
Odpowiedzieli Dick i Dug.
Nie lubię być wysoko, Dug.
Ja też nie lubię.
Nie wjechałbym na górę nawet za 1 000 000 złotych.
Ja też.
Dzień dobry, Dick. Dzień dobry, Dug.
Powiedział pan Gruzik, który właśnie przywiózł drewno.
Dzień dobry, panie Gruzik.
Dzień dobry, panie Gruzik.
Oto drewno na dach. Chciałbym, żebyście zawieźli je na górę.
Dick i Dug nie wierzyli własnym uszom.
Ma pan na myśli tam, na górę?
Tak!
Odpowiedział pan Gruzik.
Na sam szczyt budynku?
Tak, zgadza się. Do zobaczenia.
Wiesz, nie czuję się zbyt dobrze. Chyba pójdę do domu.
Wiesz, mnie też coś dolega.
Ej, słuchajcie! Co z tym drewnem?
To był Artur, operator dźwigu.
Kto wjedzie na górę, żeby je rozładować? On!
On!
Powiedzieli Dick i Dug.
A kto zostanie na dole?
Ja!
Powiedzieli Dick i Dug.
Słuchajcie! A może ja rozładuję drewno? Co wy na to?
Tak, prosimy.
Tak, prosimy.
Powiedzieli Dick i Dug, czując wielką ulgę. I już po chwili Dick i Dug, Basia i Artur zajęli się drewnem.
Kiedy nadeszła pora drugiego śniadania, Dick i Dug byli tak zmęczeni, że marzyli tylko o drzemce.
Chyba nie mam ochoty na drugie śniadanie.
Ani ja. Muszę się trochę zdrzemnąć.
Ja też.
Smacznego!
Krzyknął Artur do Basi.
Cii, obudzisz Diga i Daga.
Tymczasem Daisy świetnie się bawiła. Wiatr wiał, a jej latawiec wznosił się coraz wyżej.
Zaraz skończy mi się sznurek.
Na budowie przerwa na drugie śniadanie dobiegała końca.
Ej, chłopaki! Pobudka!
Obudźcie się, mamy dużo pracy.
Nic z tego. Dick i Dug spali dalej. Artur wpadł na pewien pomysł. Kiedy dźwig delikatnie podniósł ich na szczyt budynku, Dick i Dug dalej twardo spali. A kiedy Basia była pewna, że są bezpieczni,
O, witaj, Basiu.
Cześć, Dick.
O, zeszłaś na dół, żeby się przywitać?
Na dół? Nie zeszłam na dół. Jesteście na górze.
przez chwilę Dick i Dug byli zdezorientowani.
Gdzie jesteśmy?
Na górze.
To znaczy gdzie?
Na szczycie budynku.
O!
Zdziwili się Dick i Dug. I nagle zrozumieli, gdzie są.
Zaraz spadnę.
Nie spadniesz.
Jesteśmy na górze.
Wiem.
Powinniśmy być na dole.
Wiem, że powinniśmy.
Bez paniki.
Nie panikuję.
Biedni Dick i Dug nie wiedzieli, w jaki sposób znaleźli się na górze.
Jak to się stało?
Co my tu robimy?
Na wzgórzu wiatr wciąż unosił latawiec Daisy wysoko, prawie do nieba.
Hej! Nie martw się, latawcu! Złapię cię!
Wszystko będzie dobrze, jeśli nie będziemy patrzeć w dół.
Masz rację.
Kiedy Basia pomagała Digowi i Dugowi wsiąść do windy, zjawił się jeszcze jeden pasażer.
Proszę. Możecie go wziąć na pamiątkę.
Kiedy zjechali na dół, czekała na nich Daisy.
Witaj, Daisy.
Witaj, Daisy.
Mój latawiec! Znaleźliście mój latawiec!
Naprawdę?
Tak? Od razu go poznałem.
Dziękuję wam! Jesteście tacy odważni! Wjechaliście po niego na górę!
No, wiesz.
No, wiesz,
Jesteście najmilsi i najodważniejsi na świecie!
drobnostka, prawda, Dick?
Jasne, Dug. Moglibyśmy to zrobić nawet we śnie.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Łukasza Rosińskiego, Joanna Kuryłko. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Leszek Zduń, Jan Kulczycki, Janusz Bukowski i inni. Piosenkę śpiewały Anna Apostolakis, Magdalena Gruziel, Beata Jankowska-Tzimas i Anna Sochacka.
Spraw Daisy stworzy plan, żeby ktoś, kto kłopot ma, nie musiał zostać sam. Bo Dig i Dug i Daisy też zjawią się, gdy chcesz.